Siemano misiaczki, Doom Dark Ages, kolejny odcinek, kolejna część oblężenia. Zapraszam. O, już tak szybko, bez filmiku, ani niczego, tak po prostu, puf i już gramy? Okej. Dobra, jedno żyćku, dwa rubiny, 180 hajsik.
Tarcza nieaktywna, brama odnosi wysokie obrażenia. Slayerze, na dziedzińcu jest wieżyczka, która może ich powstrzymać.
Czyli jednak ją naprawili. Czyli jednak będę mógł z niej strzelać. Ja zadowolony. Ale siadło ładnie. No nie, coś dużego przylazło. Giń, brzydalu. Dawaj, dziduj go. Pojaja go. Dobrze, zdupcaj, dziadu. Tu pułapka? Go, tam, tam, tu. O, mamy teraz bramę ze stworka.
Są w zamku. Ewakuowaliśmy prawie wszystkich.
Flaczki. Prawie wszystkich to nie znaczy, że wszystkich. Czyli tutaj nie ma nic w sumie ciekawego.
Się tam się nadajesz, się tam idź sobie. Się tam. O! <gasps> Mamy własny obraz Skyrimowo-doomowy. Dobła. Ej, a ja chcę tam. Tu mogę. I co, i to tyle? W sumie życie tutaj jest. Myślałem, że jakiś hajsik będzie czy coś. A tu nufyn, hija. No tu <gasps> jeszcze wyżej. Tam jest skrzynka z hajsem. No, uf. Ała! Dupa mi się jara. Wszystko, wszystko. No. Pancerzesz.
Hiro, idą po serce. Odciągnę ich od szalup ratunkowych.
Ojcze, nie wyruszaj sam. Pani komandor, rozłączył się.
Gdzie ta menda jest? Tam jest, dawaj go. Dziękuję. No, piu, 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 ble, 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 piu, piu. Właśnie. Piu, piu, ble. Ble, ble, piu, piu. Okej, to po hajsik. No, ewidentnie po hajsik. Ty też będziesz taki zły, niedobry.
Dziękuję. Kolejny obraz. Jakieś krucjaty fajne. Jest, widziałem. B. O, mechemy z dzidami. Okej, czyli tutaj wrócimy, nie ma odwrotu. Jej! Ej, właśnie. Ja nie zobaczyłem, co mam zrobić. Tutaj. Uderz 10 razy demony w pełni naładowaną kulą łańcuchową. 5 razy zabij co najmniej 3 słabe demony jednym rzutem tarczą. Okej. Więc właśnie. Musimy się zacząć tutaj pilnować i zacząć to robić. Tutaj coś. To był chyba pancerz? Chyba tak. Dobra, weszło raz. Siedzi. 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 Z tymi demonami będę musiał się bawić teraz. O, proszę. Kolejny tajny klucz.
Ale tutaj nic więcej nie mamy, bo nie otworzymy, nie mamy kluczów. W sumie nawet dwie dziury są potrzebne, żeby O proszę. O proszę. Proszę. Ty, tu jest ten klucz. A jak ja bym miał tam niby wejść? Okej, jakoś z tej strony w ogóle. To jest ciekawostka. Jak ja niby miałbym tam wejść? Bo tutaj też jest niby brak celów. Brak cerów. Tak, mogę spróbować. No. Teraz będzie. Okej, i jeszcze tego. Pyk, siedzi. Dobra, tarcza zrobiona. Chyba że po prostu jak będę miał ten klucz, to najprawdopodobniej tam będę mógł wejść. Nie wiem, czy na razie jest sens w ogóle z tym kombinować cokolwiek, żeby... O proszę. Tajny obszar. Fajnie, odhaczony. Elegancko, podoba się mnie.
Zajebiście to wygląda. Siedzi. Okej, czyli teraz będziemy sobie mogli... Aha, ciekawe jak ja sobie teraz tam wejdę. Okej. Tyk, tyk, tyk. To chyba jesteś sam. Ważne. Tędy? Kurde, tak, jest. Baja. Z ciebie nic nie zapraszam. Jest ten tajny klucz, czyli możemy iść teraz sobie grzecznie na dół. Da się te bomby wsadzić? Nie, trzeba poczekać. Dziękuję. No właśnie. I teraz możemy sobie tutaj wszystko pozbierać. Czy tam? No właśnie. Ja miałem w sumie wam pokazać tą skórkę do strzelby. To jest ta skórka? Chyba tak. Śmieszno. Sobie otwieramy. Poczekaj, potworze, bo ja mam tu rubin. Dziękuję. No. To jest załatwione. Teraz tutaj.
Karteczka. Bardzo się mnie to podoba. Jeszcze teraz muszę sobie tutaj obadać, co tutaj było. Czy w ogóle można wejść na górę? Da się? Nie? Ej, da się. Okay. Teoretycznie nie muszę tutaj nigdzie wracać. I wszystko mam. Ej! Ja nie ogarnąłem tutaj tej rzeczy. A ja chyba już się nie cofnę. Ale lipa. Ale lipa. Nie ogarnąłem tutaj tej rzeczy. Zabawki jednej kolekcji. O nie! Teraz mam ból dupy. Ja nie zauważyłem w ogóle tutaj tej... No nic, dobra, <laughs> ja sobie tą mapę zresetuję. Chcę mieć to ogarnięte na 100%. Jak będę na tym samym etapie, to do was zaraz wrócę. No i dobra. I tutaj nie przeskoczyłem. A! I teraz spadłem. To jest właśnie ten etap, nie? Tu. Gdzie ja tutaj nie doskoczyłem. Ale że ja chcę sobie mieć tą figurkę, to nie ma, że boli, trzeba to zrobić. I co my tu będziemy mieć za figurkę? <gasps> Tak, to opłacało się. I to jest zrobione. No i dobra, miśki. Teraz to powinno być już wszystko zrobione. Cofnąłem się. Tam wcześniej widzieliście właśnie ten etap, gdzie nie wszedłem. Ale że mi się obudziło, że ja chcę mieć wszystko, to musi być wszystko.
Co jest? Ej, wypadł z baru. Dobra, siadło. Zapominam z tego korzystać. To jest takie fajne.
Ostatnie transportery gotowe do startu.
Hop. Okej, i tutaj ostatnie. Ej, bajka. Siadło. Najsik. Aha, tu nie przejdę, to jest po prostu taka chamska ściana, nie? Aha, tędy, okej. Okay. Rubin! Dziękuję.
Uwaga! Wykryto uszkodzenie strukturalne.
Hajsik? Hajsik. Hajsik mi pasuje. Fajnie siada. Fajnie, fajnie. A jak ja mam tam wyżej wejść? No proszę, teraz to w ogóle zjechało gdzieś na dół. Jak ja mam teraz do tego wejść? Tędy! Dobra. Tak? Nie. Gucio. Tutaj może. O! Dobra. Też fajna opcja jest, że to naładowanie tej kuli nie znika. Tylko ono po prostu jest, póki tego nie wykorzystacie. Super patent. Tutaj.
Obowiązują procedury awaryjne. Proszę natychmiast opuścić hangar.
What the? Co to jest? Okej. Że to jest ta paskuda. Dawaj go. Ta.
To tyn. Dobra, jeśli takiś mocny, to idzie. Oddaj to. To jest moje. Dziękuję. Życie. 10. Panie, nie trzeba było.
Kilka demonicznych sygnałów zmierza w kierunku króla Nowika. To Ezrak. Slayerze, musisz mu pomóc.
No dobra, no jak mus to mus, no co ja tam mogę wiedzieć. Wszystko zrobione. Ja dumny.
Ostatnia szalupa została ewakuowana.
O, jest kapliczka, możemy kupić rzeczy. Dobra, rzeczy kupione.
Dość sztuczek, stary królu.
Powiedz, gdzie jest? Uciekaj.
Doomslayer przemówił. Ojej, niespotykana rzecz. Ale co, pękło na 100%, nie? Kolejne. Po nieudanej próbie, no niestety tam coś nam się nie zazębiło, nie zauważyłem, ale 100% pękło. Pobożny skórka, elegancko, Majkerowa też jest spoko. Dobra, miśki. Oblężenie część druga zakończona. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Narka!